Cześć, z tej strony Adam. Witam Cię na kanale AutoDiscover w odcinku z oględzin Copart VanNuys. Mamy tutaj mnóstwo samochodów, a zaraz pokażę Ci ich jeszcze więcej. Przed Wami Porsche Macan w nie byle jakiej wersji, bo mamy do czynienia z wersją turbo. E, dokładnie rocznik tego samochodu to dwa tysiące osiemnasty, mówimy o roku modelowym. Uszkodzenie jest opisane jako side. I faktycznie z boku tutaj je, są pozaznaczane elementy, które są do wymiany. Czyli drzwi, drzwi i w zasadzie to by było na tyle. I tam błotnik jest zaznaczony. Są jeszcze takie kropki na tym aucie, z jednej w zasadzie z tej i z tamtej strony pozaznaczane, ale przyjrzyjmy się temu zaraz bliżej. W tylnej części samochodu widzicie, próg jest zagięty, więc tutaj będzie wymagało to ingerencji blacharza. Wymiana, naprawa, zobaczymy. Natomiast nie wiem, czy tak tutaj, tutaj pewnie będzie dość gruba blacha, więc ciężko to będzie naprawić. Czasami też się dzieje tak, że te poszycia, jak nie ma nowego, to czasami blacharz też wycina jakiś kawałek i klepie tylko ten kawałek i z powrotem go wstawia. W środku mamy takie części jak osłonę dolną, osłonę przednią silnika, jak próg. Ciekawe, czy jest boczek drzwiowy, bo to jest taki element, który będzie ciężko dokupić w danym kolorze tapicerki. Tu jest akurat czarna, więc jakichś większych problemów nie powinno być. Pod spodem jest boczek i, i zapas maseczek. Po prostu. Tutaj wszystko działa. Drzwi się zamykają, szparki są idealnie równe, więc wszystko jest ok. Mamy tutaj do czynienia na pewno z najbogatszym fotelem. Zobaczcie sobie mnogość tych tutaj cicisków. Auto jest run and drive, więc powinno bez problemu odpalić. Power steering. Świeci się nam wspomaganie. Nie, te fotele są naprawdę mega wygodne. Porsche Macan to jest jeden z fajniejszych samochodów. Jedno z aut, które jakby bardziej leży w moim guście. Ale dlaczego go nie kupię, to Wam powiem, bo jako rodzinne auto dla rodziny dwa plus dwa to jest plus mały pies albo średniej wielkości pies, jest po prostu za mały bagażnik. W S Q pięć idealnie się mieściliśmy, a to za, za sprawą tego, że fotele ma przesuwane. Maska też tutaj jest przygięta, więc będzie wymagała naprawy, ale to już raczej naprawa, a nie wymiana. Płyn chłodniczy, olej, wszystko się zgadza. Tutaj lampy mamy na wierzchu. Sprawdźmy, czy daty produkcji są tożsame z tym, co powinno być. Made in Austria, made in Austria. Astra, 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 made in Astra. Numery są tożsame i na, nakle-, na lampie jest też naklejka U S A, czyli widać, że ta, ta, ten reflektor jest dedykowany na rynek amerykański. Problem jest z tymi maskami, jeżeli by auto było uszkodzone w przód, bo ciężko jest znaleźć ładną maskę, bo to jest duży kawał, brzydko mówiąc, szpeja, czyli duży kawał blacharskiego elementu, więc często one są gdzieś pozaginane w tych miejscach. Wiem, bo szukałem maski do Macana i ciężko, czy do Cayenne'a, i ciężko jest znaleźć używaną ładną maskę. A nowe do najtańszych nie należą. Tutaj jest bardzo fajna jednostka napędowa.
trzy sześć V sześć Turbo i te jednostki były tam, nie, nie, nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale bodajże do dwa tysiące dwudziestego chyba roku w, jako Macan Turbo. Ale poprawcie mnie w komentarzach, macie szybki dostęp do komputera, więc możecie szybko to zweryfikować. Tajemniczy przycisk schowany do otwierania maski w wycieraczce. Bagażnik jak bagażnik. Szpeje są schowane. Mi się podobają osobiście bardzo te reflektory z tyłu w Macanie. Łatwo go pomylić na drodze lub z większej odległości z jego większym odpowiednikiem, czyli Cayenne'em. Ja wiem, że większość powie, no przecież Cayenne to zupełnie inne auto. Zgadza się, dużo inne, większe, natomiast one są sylwetkowo dość do siebie zbliżone i jeżeli będzie w odpowiednim kolorze dany samochód, to łatwo go pomylić. Przynajmniej kobiety często, często tak mają. Samochód jest o tyle fajny, że ma zaledwie dwadzieścia dwa tysiące mil. Ten infotainment tutaj Porsche mi się, no może to nie jest najnowszy, ale bardzo mi się podoba to, że jest tutaj, są te przyciski i to wszystko jest takie, jak być powinno. Mamy mnóstwo tych przycisków, ale to nie jest to Porsche jeszcze, gdzie tych przycisków była ponad setka, nie? Że to było auto, które miało najwięcej przycisków spośród wszystkich aut, no powiedzmy spośród w ogóle wszystkich aut, no bo tam była w tych modelach Panamery pierwszym to, to po prostu było no, no, no przyciskoza, nie? Tam było ponad sto różnych przycisków funkcyjnych, tutaj tego nie ma. Czy na Copart VanNuys można znaleźć mało uszkodzone Audi Q trzy? Pewnie można. Wydaje mi się, że ten samochód będzie odpowiedni. Mamy tutaj samochód rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dokładnie z przebiegiem czterdzieści cztery tysiące kilometrów. W S-Line czarny z napędem na cztery koła. Przód cały nieuszkodzony. Olej już pewnie będzie wymagał wymiany, ale jest, więc nie jest źle. Jak widać, w Kalifornii też mają jesień. Maskę zamykamy. Przystępujemy do oględzin samochodu z boku. Tutaj mamy uszkodzoną oponę, felgę pozaznaczaną. Nie jest źle, nie wygląda to źle. Najgorzej jest tutaj z tyłu. Jest uszkodzony pas tylny, natomiast nie wygląda to całkiem źle. Samochód jest rozebrany do oględzin. Będzie tutaj niestety, ale brakowało nam pewnych elementów wykończenia bagażnika, co może być lekko problematyczne ze znalezieniem. Ale znacznie nam to ułatwi nasze oględziny na placu. Szybkie wyjęcie części i przystępujemy do sprawdzenia. Najpierw sprawdzamy w dalszej części bliżej foteli, ponieważ szkoda może się okazać nieoczywista i te uszkodzenie przeniosło się dalej. Ładnie pochowane klipy, śrubki, klipsy, śrubki. To jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ łatwiej będzie nam skompletować części i samochód. Natomiast wiele takich plastików drobnych niestety nie zostało w tym aucie włożonych i będzie tego niestety brakować. Mamy tylne, tylne reflektory.
Porozpinane tutaj oświetlenie wnętrza, ale na szczęście wtyczki są całe. Zobaczmy tutaj. Wszystkie nity, wszystkie części tutaj nitowane wydają się, że są na swoim miejscu. Czy jest tak źle? Wydaje mi się, że nie. Zobaczmy dalej, schylmy się pod spód. Wisi nam tutaj niestety tłumik, być może samochód oberwał bardziej dołem. Natomiast po wahaczach nie wygląda, jakby to było źle. Tu, tu jest największa szkoda. To zostało podgięte, tak, tu jest ta tylna podłużnica. Natomiast trzeba by to pomierzyć. Nie wydaje się, aby ona narobiła tutaj wielu szkód. Bardziej samochód dostał od dołu, więc jest duża szansa, że nawet ten pas tylny serwisowy, no nie, tutaj też dostał, będzie do naprawy. Ale to wszystko wyjdzie w momencie, kiedy tak naprawdę pomierzymy samochód na płycie. Widzicie? Fajny mały przebieg, dwadzieścia dwa tysiące mil. Przemieszcza się do przodu, do tyłu. Co ciekawe, mamy do samochodu dwa kluczyki. Aukcja nigdy nie gwarantuje, że jakikolwiek kluczyk będzie w zestawie, natomiast w tym aucie mamy tutaj dwa. Jeden leżał tutaj w uchwycie na kubki, schowam go tutaj do podłokietnika, aby dotarł szczęśliwie do przyszłego nabywcy. Mamy tutaj wirtualny kokpit, elektryczne fotele. Ten samochód wygląda po prostu bardzo świeżo i bardzo ładnie. Szyberdach, piękny, czarny, cały black optic dookoła, ładne felgi, moim zdaniem warto. Jeżeli chciałbyś go zalicytować, to odezwij się do nas na auta z U S A małpa AutoDiscover bądź dzwoń na numer pięćset dziewięć cztery dwa zero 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 zero. Czyli mamy tyle samo zer, ile ma Audi w swoim znaczku. czterysta, pięćset dziewięć cztery dwa zero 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 zero. Nie, więcej mamy zer.
Ci powiem, że to nie są zera, tylko koło.
Aha. To napiszcie w komentarzu, czy to są koła, czy to są zera. Jeszcze dwa tutaj, trzy i byłaby olimpiada. Andzia! Przed wami Lexus, jak mówią Japończycy. Lexus, Lexus, jakoś tak. W każdym razie mamy Lexusa R X czterysta pięćdziesiąt w hybrydce z pięknym, świeżym olejem. Aż bym polizał ten bagnet, jest tak, taki soczysty ten olej. E, układ hybrydowy, więc bardzo fajny samochód. I czy ma duży przebieg? Pewnie nie ma dużego przebiegu, ale duży przebieg to jest słowo takie śliskie przy Lexusie, bo te auta bardzo dużych przebiegów dojeżdżają. Mamy tutaj osiemdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów, nie mil, kilometrów. Z przodu samochód cały, z jego lewej strony, z lewego boku jest, jak widać, cały. Wiadomo, że jakieś drobne może mieć dent and scratches. Z tyłu samochód cały. Fajne jest to. Fajne są te, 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 to tło tego znaczka Lexus.
które właśnie ma taki niebieski kolor, co nam mówi, że to jest hybryda. Siatka bagażnika jest, jakąś woda alkaliczna, czyli ktoś dbał o, o, o swój organizm, o zdrowie. Prawdopodobnie tutaj jeździł tym jakiś celebryta albo jakiś youtuber, bo mamy tutaj lampę taką do nagrywania, reflektor taki LEDowy do podświetlania, do streamowania, gdzie z uchwytem na telefon. E, więc być może to był taki spoko youtuber, nie? Czy to był, myślicie, może jakiś taki pato youtuber? W Ameryka-, Amerykanie mają takich pato YouTube, pato streamerów, takich co się biją i tak dalej, pewnie jacyś są. Bardzo fajne jest to, że fotele ma przesuwane. Ja przesunąłem te fotele do przodu, żeby sprawdzić, czy ten bagażnik jest dość głęboki i w momencie, kiedy one są przesunięte, faktycznie jest dość głęboki. Natomiast do dupy jest trochę to, brzydko mówiąc, że jak siedzimy z tyłu, to nie dość, że tego miejsca jest na nogi mało, to jeszcze ciężko jest wsadzić stopy pod siedzenie. Poczekajcie. Poczekaj, Piotruś, cofnę ten fotel do tyłu, żeby zobaczyć, jaka różnica jest przy o, maksymalnie wygodnym ustawieniu dla pasażera. Ten bagażnik jest po prostu płytki i tutaj nie dyskutujemy z tym, pewnie pod podłogą mamy baterię, więc zbyt dużo miejsca tu wtedy nie będzie. Uszkodzenie jak na Lexusa jest super, jest luks, można powiedzieć. Mamy do wymiany błotnik, do naprawy zderzak, drzwiczki wymieniamy, drugie drzwi wymieniamy, lusterko przyklejamy, nie no żartuję, wymieniamy błotnik, lakierujemy zderzak, naprawiamy zderzak i mamy taki fajny cały boczek nowy, wylakierowany, nie trzeba żadnych innych elementów lakierować. To jest dużo lepiej, niż byśmy mieli tu dwa elementy i z tamtej strony dwa elementy uszkodzone, bo wtedy musimy większą część auta lakierować. A tak to mamy jeden, <clears throat> przepraszam, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elementów do lakierowania, w zasadzie połówkę zderzaka. Więc super, super szkoda, ale najważniejsze jest to, co mamy tutaj w środku. A czemu mówię o wnętrzu? Bo wnętrze tego auta jest bardzo fajnie wykończone. Zobaczcie, jest taka kierownica drewniana, można powiedzieć, taki bamboo style, bambusowy. No, środek klasyczny, lexusowy, proste, płaskie linie, ten touchpad tutaj, no ten infotainment w nowszym modelu R X jest dużo fajniejszy. Natomiast tu mamy silnik trzy i pół V sześć z układem hybrydowym, co jest bardzo trwałą, mega super jednostką. dwadzieścia cztery M P G after refuel, czyli po tankowaniu, a średnie, podładujemy baterię, widzicie, ładuje się teraz bateria, czyli dbamy o ten samochód, żeby tu było luks. O, after reset dwadzieścia trzy M P G, dwadzieścia pięć przecinek trzy M P G. Ja mniemam, że to jest jakaś poniżej dyszki na sto kilometrów, ale sprawdźmy jeszcze dla potwierdzenia dokładnie, jakie to jest. dwadzieścia pięć M P G to mamy dziewięć cztery, czyli ten samochód tutaj w warunkach amerykańskich spalał dwadzieścia pięć i trzy, czyli jakieś dziewięć, dwa, dziewięć, trzy litra na sto kilometrów. Tylko musicie pamiętać, że im więcej się jeździ tym autem po mieście, tym on po prostu mniej spala, a tutaj pewnie takiej jazdy było bardziej autostradowej. Mimo że stoimy w korku, to więcej się tu jedzie, jeździ jednak na silniku spalinowym, a jeżdżąc w polskich korkach czy w polskim mieście podejrzewam, że to spalanie będzie jeszcze mniejsze, a jak będzie to w granicach dziewięciu, osiem i pół, to będzie super. W Lexusie N X-ie najnowszym, jak moja żona jeździła, to tylko jak już dłużej jeździła po mieście, to na ośmiu tysiącach kilometrów udało się jej później zejść do chyba sześć, dziewięć albo siedmiu litrów, co jest bardzo dobrym wynikiem. W każdym razie chodzi o to, że jeżdżąc hybrydą nie możemy zbyt na przykład gwałtownie czy, e, ruszać spod świateł, bo od razu nam się załączy silnik spalinowy. A jak mamy tą płynność tej jazdy, czyli ruszamy po prostu delikatnie, to wykorzystujemy tą, te zasoby baterii i wtedy to wszystko, jak to się mówi po amerykańsku, make sense. W tym odcinku to już wszystko. Żegnamy się z Wami z placu Copart VanNuys. Mam nadzieję, że podoba Wam się materiał. Jak tak, to zostawcie łapę w górę. Jak nie, to też zostawcie łapę w górę, ale zostawcie również suba, żebyśmy się widzieli w kolejnych materiałach. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!